Hejka, witam Was na moim kanale, a dzisiaj sobie zrobimy taki vlog z kilku dni. Dzisiaj ogólnie przyszła mi paczka z Rossmanna, bo sobie zamówiłam dwie rzeczy. Zamówiłam sobie tą mgiełkę, esencję tonizującą z Bielendy i ja mam ogólnie ten krem z Bielendy, ten Blue Matcha krem żel nawilżający, uspokojący i on jest już taki stary, on ma prawie rok. On był kiedyś niebieski, a teraz tak zżółkł, że ja go muszę wywalić, ja go już nie używam jakby co. Ma bardzo delikatny zapach, ale jednak jest on wyczuwalny trochę, jak się powącha, na przykład psiknie sobie na rękę czy na twarz, no to jednak chyba to czuć. I kupiłam jeszcze sobie multitasker, ja go sobie nałożyłam, ale no teraz za bardzo nie zobaczycie tego. I też jakby nakładałam go już na makijaż, więc to też wygląda trochę inaczej niż tak normalnie, więc jutro, jeśli będę się w ogóle jutro malować, a nie wiem, chyba nie będę, chyba nie planuję, no ale zobaczymy. Więc jeśli nie jutro, to w środę, bo w środę idę się spotkać z moimi dziewczynkami, więc wtedy Wam zrobię teścik tego. Planuję sobie też zamówić paczkę z Sephory, jak <laughs> będę mieć pieniędzy na koncie, bo aktualnie mam szesnaście złotych, więc jestem troszeczkę biedna, ale albo pojadę sobie do Sephory, albo zamówię sobie paczkę, bo no muszę po prostu coś sobie kupić z tej Sephory. Bardzo bym chciała bronzer z Rare. No to jest po prostu już na mojej wishliście od nie pamiętam kiedy. Bronzer w sticku z Rare. Jak tylko będę miała więcej <laughs> pieniędzy, to muszę to kupić. Yy, albo zamówić, albo pojechać. W sumie to za bardzo mi to nie robi różnicy, bo nawet w sumie jak się zamówi, to jest i tak darmowa dostawa z Sephory, więc nie wiem, muszę zobaczyć. Siemano, mamy już następny dzień i w ogóle wpadajcie na mojego TikToka, napiszę wam tutaj nazwę. No, jak widać, pomalowałam się dzisiaj multitaskerem, powiedziałam wam, że chyba zrobię wam teścik i wam nagram, ale nie chciało mi się. Tylko jak nakładałam korektor i tylko nie wiem dlaczego, bo nakładałam sobie dzisiaj korektor, taki, którego dawno nie używałam, już chyba z dwa albo trzy tygodnie go nie używałam. On jest ogólnie bardzo fajny i jakoś tak mi się dziwnie zebrał pod oczami, jak jeszcze nie dałam pudru. Albo to dlatego, że on tak ma, bo on ma bardzo wodnistą konsystencję i ja w sumie nie pamiętam, czy on tak robił, czy nie. Albo to przez multitasker, ale nie dawałam multitaskera pod oczy, więc raczej to ten korektor, bo używam na co dzień raczej innego korektora, ale stwierdziłam sobie, że dzisiaj delikatniejszy makijaż i sobie zrobię właśnie tamtym. No i nie wiem, no chyba mi się nie zebrał na razie.
I jakaś dziewczyna mi napisała, czy chce się poznać, no nie? Ja napisałam, że no w sumie mogę, żeby napisała mi na P W i weszłam sobie w jej um, TikToka, znaczy w sensie w jej profil i sobie oglądam jej TikToki. Weszłam jakiegoś TikToka, nie pamiętam już jakiego, ale no jakiegoś tam TikToka i widzę tam <laughs> mojego bardzo dobrego zresztą kolegę. Piszę jej, jesteś z Czewy, coś tam, bo jestem z Częstochowy i wyszło, że ona też jest z Częstochowy, nie wiem skąd ona wie, że ja jestem z Częstochowy, może mnie gdzieś skądś kojarzy, no ale nieważne. I ona się spyta, z jakiego on jest rocznika i on powiedział, że dwa tysiące dziesięć. On nie jest dwa tysiące dziesięć, więc <clears throat> jest młodszy. Jest mocne. Ona jest dwa tysiące dziesięć, podobno tak napisała. Chociaż w sumie chuj wie, z kiedy ona jest, ale on jest młodszy, <laughs> więc fajnie, że się tak kłamie na temat swojego rocznika, ale no... Ale w ogóle nie wiem, dziwne, bo skoro ona jest dwa tysiące dziesięć, a napisała mi to o godzinie dziesiątej dwadzieścia około, to powinna być wtedy na egzaminach, bo teraz jest chyba przedłużony czas i to jest na godzinę na sto pięćdziesiąt minut, chyba jest teraz z Polski, jakoś tak? A nie sto dwadzieścia, więc nie, w ogóle co? Niemożliwe, że ona tak szybko napisała w dziewięćdziesiąt minut. Albo chyba, że jest już w średniej i poszła po prostu rok wcześniej. Albo jest w siódmej i tak samo skłamała na temat swojego rocznika, albo nie zdała. Robię właśnie sprzątanie mojej szafy, już wyjęłam sobie dwie półeczki i poskładałam. Znaczy, większość rzeczy jest tu, bo to są rzeczy, które idą na wieszaki. Więc tak, um, co ja wam mogę powiedzieć? Już mi się nie chce, ale chciałam to zrobić już od jakiegoś tygodnia chyba. Więc robię to teraz. O, jeszcze jedna jest koszulka biała. No więc muszę to ogarnąć. I właśnie wam to mówię, żeby się bardziej zmotywować i żeby to sobie zrobić, bo mama mi kazała pozbierać rzeczy z łazienki wyprane. Yy, więc stwierdziłam, że jak tego nie zrobię, to mi się to nie zmieści, bo to by była prawda. A pewnie teraz, jak to zrobię właśnie, mm, posprzątam tą szafę, to będę miała w połowie, w pół puste półki. O! Właśnie tak. Pół puste półki, więc stwierdziłam, że to zrobię. Dobra, ułożyłam te dwie półeczki. Teraz bierzemy kolejne, te gorsze. Hej, eee, przychodzę do Was z update'em. Prezentuję się moja szafa tak. Tu je, są pokładane jakieś tam rzeczy, które mi nie są potrzebne i to jest taki po prostu składzik w moim pokoju. Tutaj są t-shirty i są bluzki, znaczy takie topy na ramionczkach i takie obcisłe koszulki. Tu na razie nie ma nic i nie wiem, co tutaj będzie. Tam są na dole rolki i jakaś torba.
Tu są dżinsy i takie jedne spodnie lniane, po prostu takie szerokie spodnie. Tutaj mam te dresy, tutaj mam jakieś krótkie spodenki i spódniczki. Tutaj mam jakieś torebki i takie plecaczki, a na samym dole mam jakieś buty, z których nie korzystam, w których nie chodzę po prostu. Ym, I muszę teraz powieszać tam te rzeczy, które są tu, sorry, trochę prześwietlone, ale cóż. Muszę je powiesić na tych wieszakach i posprzątać dół. Wyjęłam już sobie ten, ten mój taki kosz. Stoi teraz tutaj obok toaletki, po prostu będzie mi go też łatwiej wyjmować. Tutaj też będzie trochę mniejszy burdel i muszę teraz to ogarnąć tu i wtedy już będzie serio cacy, tak mi się wydaje. No i tylko trzeba będzie jeszcze powiesić tam te ciuchy. Mm, powyjmowałam te ciuchy, w których już nie chodzę i wkładałam do jakichś tam reklamówek, worków i innych takich, żeby to komuś oddać, czy cokolwiek. Update'ik, kochani, już sobie powieszałam te rzeczy i powiem wam, że płakać mi się chce. Jestem tak załamana po prostu, bo zobaczyłam em, arkusz z polskiego, bo teraz dzisiaj są, były egzaminy z polskiego. Zobaczyłam ten arkusz, w sensie ja piszę za rok, ale zobaczyłam ten arkusz i zrobiłam y, dwa zadania, to by chyba były dwa zadania. <laughs> Już czekajcie. Yy, tak. Zrobiłam dwa zadania. I to z tego tekstu. A był tekst y, o tych chłopcach z, z Placu Broni. Y, I to tam nie trzeba było znać w ogóle treści lektur, lektury, y, tylko ten tekst trzeba było umieć czytać. <sighs> Pierwsze zadanie zrobiłam dobrze. Drugie trzeba było zaznaczyć P P, a ja zaznaczyłam F F. Więc fajnie, bo ogólnie to sprawdzałam na jednym jakby profilu. Sobie zrobiłam jakby ten, te zadania. I, i <clears throat> yy, znaczy nie zrobiłam wszystkich, tylko tam kilka właśnie. I zrobiłam sobie te zadania na jednym profilu i też na jednym profilu były później odpowiedzi, więc to na pewno jest ten sam, yy, ten, ten sam arkusz. Bo słyszałam, że w ogóle były jakieś grupy, nie wiem, czy są co roku jakieś grupy, czy nie, ale no to jest dziwne, no nie wiem, nie rozumiem tego w ogóle, ale no nieważne. Yy, później stwierdziłam, dobra, nie chce mi się robić tych wszystkich zadań, zrobiłabym je, ale mi się nie chce, zrobię sobie jutro z matmy. Chociaż raczej tak tam nie będzie takich rzeczy, które ja umiem, no bo jeszcze dużo jest w sumie klasie nowych rzeczy. Yy, I co? I chciałam zobaczyć, jaki był temat, bo było przemówienie i opowiadanie. Ja, jakby było rozprawka, to bym napisała raczej rozprawkę, chociaż też zależy, ile by mi czasu zostało, bo ogólnie jestem lepsza w opowiadania. Ale przemówienie? Guys, <laughs> jak ja zobaczyłam te tematy i że jeszcze trzeba do tego obrazka, w ogóle obrazki z A I, tam jak było to takie zadanie z tymi kartami, e, były te karty takie wygenerowane <laughs> przez A I i trzeba było właśnie wybrać dwie i napisać lekturę właśnie do tych dwóch ym, i jakby powód, dlaczego to się wybrało. Znaczy, no nie pamiętam już, jak to było, no ale wiecie. To y, ja bym wzięła D i E i dała opowieść wigilijną, ale tam na przykład było, że dziady, bo dziady też spoko, tylko właśnie no inne to w ogóle nie wiedziałam, jak to wykorzystać. Chyba się nie dało, chyba właśnie chodziło o te dwa, ale imo opowieść wigilijna to była mega fajna, bo ten taki gościu z tymi łańcuchami, no to to by był ten, ym, tego, ten były współpracownik, który umarł, a cmentarz to by było jakby pokazanie przyszłości, co to tam było jakby, że te duchy przyszły i pokazywały temu Scrooge'owi um, jakby jego przyszłość. No i właśnie tam był cmentarz, ale też można by było dać dziady, tak widziałam, że właśnie przy tym y, obwieszonym w łańcuchach to by był ten widmo złego pana, y, właśnie jako on, a cmentarz, no to, że tam się wszystko działo. I to w sumie wymaga mniej takiej, wiecie, mniej główkowania, bo to serio po prostu mówicie, że no tutaj ten obrazek symbolizuje widmo złego pana i coś tam, coś tam, a ten obrazek symbolizuje jakby w sensie miejsce, gdzie to się odbywało, a tam jednak w tym drugim, w sensie w opowieści wigilijnej, y, trzeba by to było chyba trochę bardziej, więcej tego napisać. No ale nie wiem, a innych zadań nie sprawdzałam, bo mi się nie chciało. Ale ja wiem, że ja bym poległa na przecinkach, bo ja przecinków nie umiem. <laughs> Nie umiem nawet przecinków. Przecinki to jest moja zmora. Ja po prostu zawsze na jakichś wypracowaniach mam gorsze oceny przez to, że ja źle daję te przecinki. Ja z przecinków zawsze, z interpunkcji mam zawsze zero punktów, bo mnie te przecinki pokonują po prostu. Elo, mamy kolejny dzień. Umyłam sobie już y, twarz. Mam czystą i zrobimy sobie skincare. W ogóle dzisiaj jest egzamin z matmy. No, jestem ciekawa, jak im tam pójdzie wszystkim. Ja ogólnie z matmy wydaje mi się, że jestem dobra. Z matmy jestem chyba najlepsza z tych wszystkich trzech przedmiotów. Ym, czyli z polskiego, matematyki i z angielskiego jestem najlepsza z matmy, tak mi się wydaje.
I ja, jakby, jak jakby będę pisała za rok egzaminy, to ja się szczerze najbardziej boję, tak sobie teraz myślę, że polskiego, bo ja angielski, no ja niby umiem angielski, nie umiem za bardzo gramatyki, no ale no dobra, może jakoś mi to przejdzie, może się jakoś nauczę, bo będę chodziła na korki. A polski to jest coś takiego, że wiecie, musicie wkuć i po prostu musicie to zapamiętać. I tyle, no nie. Pol- y, matematykę trzeba zrozumieć. Ja jestem o wiele bardziej do takich rzeczy. Chociaż powiem wam, że matematyki też się boję, bo oj, bo mm, może nie tyle, że się boję, jak yy, że coś zrobię źle, tylko po prostu boję się, że będę miała niezadowalający dla siebie wynik. Że sobie tak mało, tak słabo mi pójdzie z tego i po prostu, no chociaż tyle, że są próbne i wtedy wiadomo, czy musicie się jeszcze trochę poduczyć jakby, yy, bo zazwyczaj tak te normalne są łatwiejsze niż próbne. No i wtedy wiecie, czy jest ok z waszą wiedzą, jest dobrze, że pamiętacie dużo, czy musicie się jeszcze dużo nauczyć i no wiecie. Ach, nie wiem. Nie wiem, jak coś mówię tak bez sensu trochę, to przepraszam, ale obudziłam się jakieś dwadzieścia minut temu i to dlatego miałam mega dziwny sen, że jechaliśmy jakimś autokarem z moją szkołą i um, od pewnego momentu zaczęła nas śledzić jakaś taka babeczka, znaczy w sensie to nie była taka pani, tylko to jakby była taka postać z jakiegoś Cartoon Network albo po prostu jakaś taka animowana. Jakaś taka animowana. Nie wiem, no i właśnie to było tak, że to jest matka jednego z tych dzieci, ale że nie można, że jakby nie można dzieci do niej puszczać, bo ona jest jakaś niezrównoważona psychicznie, mega szybko zapieprza w ogóle, umie mega szybko biegać i w ogóle. No i to było tak, <laughs> że już dojechaliśmy takim sprintem, bo oni już ją tam znali. <laughs> To taki bypass. Dojechaliśmy sprintem pod jakąś tam szkołę, nie pod naszą, tylko jakąś tam autostradą jechaliśmy sobie i dojechaliśmy do jakiegoś tam miejsca. I ym, zrobiliśmy tak, że jakby daliśmy to dziecko tak szybko jej i później nie wiem jakim cudem, ale ja i taki mój kolega znaleźliśmy się u niej w samochodzie. Nie pamiętam jakim cudem to było, jakimś na pewno takim logicznym, ale nie pamiętam jakim. No jakoś tam się znaleźliśmy u niej w samochodzie, no i to było dobre. Jeszcze jak w samochodzie byliśmy, no to git. W samochodzie ona nic nie zrobi. Ale później zauważyliśmy, że ona się zatrzymuje pod jakimś takim placem zabaw, takim jakby kulkami otwartymi na świeżym powietrzu.
I um, stwierdziliśmy, dobra, spierdalamy z tego, ale zapomnieliśmy, że ona bardzo szybko umie zapieprzać. No i tak spierdalamy, tak spierdalamy. No i wtedy jakoś ta jej moc zapieprzania się trochę ym, uspokoiła i biegała jak normalny człowiek i czasami nas doganiała, a czasami nas nie doganiała. No i to było tak, że później ja się z nią przewalałam i ona leciała na plecy, albo ja leciałam na plecy i w końcu w jakimś momencie po kilku tych właśnie takich przewalaniach się i bieganiach i w ogóle prawie dobiegliśmy do domu, ale mm, ona tak się, mm, tak mnie położyła, że jakby ona leżała pode mną, tak, ale ja nie mogłam się wyrwać z jej uchwytu i ja po prostu leżałam na niej, ona mnie trzymała i ja byłam jeszcze taka półświadoma i ja jakby czułam jej oddech tutaj, u siebie tutaj. Bardzo mnie to tak, taki dyskomfort mi sprawiło. Później budzę się, tak średnio już otwieram oczy, ale już nie mam tego snu. I mam takie, Jezus, ktoś mi leży pod plecami, coś mi tutaj uwiera, tak wiecie, jak mi ktoś tak dyszał w kark, po prostu w szyję. I leżałam na tamtym miśku po prostu i to właśnie było takie uczucie, jakbym, jakbym leżała na kimś, wiecie o co chodzi. To było dla mnie mega, mega creepy.
Hejka, jestem teraz na spotkaniu z moimi dziewczynkami i robimy taką bazę w lesie. Nie wiem, czy mnie słychać, bo mówię dosyć cicho, bo się boję, że ktoś tu będzie. E, ale właśnie robimy. I zrobiłam taką konstrukcję. I to jest taka huśtawka.
Ja już w domu, przed chwilą widzieliście, jak powiesiłam huśtawkę w tym lesie i teraz to wygląda zupełnie, znaczy może nie zupełnie inaczej, ale jest trochę inaczej. Ta huśtawka wisi teraz w trochę innym miejscu, jest też kilka rzeczy dodanych, wydaje mi się, że tam naprawdę jest fajnie. Jeszcze to nie jest wiadomo skończone, ale na pewno tam jest bardzo fajnie i tak trochę przytulnie nawet. Musimy to zagrodzić i na pewno będzie tam bardzo, bardzo przyjemnie i fajnie spędzony czas tam będzie. Ale no co, ja bym chciała się z wami już dzisiaj pożegnać, bo um, już ten film będzie trwać chyba trochę długo, więc stwierdziłam, że kończę to. Jak chcecie więcej vlogów, to napiszcie. Ja się z wami żegnam, dziękuję, buziaczki, miłego dnia, pa pa!